Badania kliniczne nigdy nie zostały zlecone.
Ordered. Um, the, uh, the Good Manufacturing Practice compliance was never required.
Zgodność z dobrą praktyką produkcyjną nigdy nie była wymagana.
And, you know, legally speaking, never, never even were subject to investigations, because if you cannot have an investigation of a product, then there is no investigation.
I z prawnego punktu widzenia nigdy nie odbyło się żadne badanie kliniczne, bo zgodnie z zapisami umowy te produkty nie podlegają badaniom klinicznym.
So F D A leadership and then global regulatory leadership, what they did, they impersonated the regulators so that you start
Tak więc F D A i wszystkie inne agencje regulacyjne na świecie odegrali rolę regulatorów, abyście nabrali się na to kłamstwo i poszli wziąć ten zastrzyk.
Um, and, uh, finally, Pfizer already in its defense, as a legal defense, um, they're, you know, Brooke Jackson's case in the U S, she sued Pfizer back and manipulated data.
I firma Pfizer sama to potwierdziła w toku swej obrony podczas rozprawy sądowej. Mówię tu o procesie wytoczonym przez Brooke Jackson w U S A, która pozwała Pfizera za fałszowanie danych i defraudację rządowych funduszy.
Pfizer already, uh, filed a motion to dismiss the case.
Pfizer już złożył wniosek o oddalenie sprawy, ale na razie sprawa jeszcze się toczy.
It's yet. Uh, but Pfizer already argument stated that please dismiss this case, judge.
A oto co przedstawiciel firmy Pfizer powiedział sędziemu. Wnosimy o oddalenie sprawy.
We did not defraud the government.
Nie oszukaliśmy rządu.
We delivered the fraud that the government
Wykonaliśmy oszustwo, które rząd nam zlecił.